Czuwaj! Harcerski Bieg na Orientację to impreza organizowana corocznie od dwa tysiące piętnastego roku na terenie Sławkowskich Lasów. Dla każdego pionu wiekowego jest specjalnie przygotowana trasa, aby każdy uczestnik mógł sprawdzić swoje umiejętności orientacji w terenie. Z roku na rok przybywa coraz więcej uczestników i z roku na rok widzimy coraz więcej usatysfakcjonowanych i uśmiechniętych zuchów, harcerzy, harcerzy starszych, wędrowników i instruktorów. Za chwilę przeniesiemy się na trasę, aby spytać uczestników każdego pionu, co sądzą o tegorocznym biegu. Jesteśmy na dziewiątej edycji harcerskiego biegu na orientację. Jest z nami druh Krzysztof i druh Janek i zadamy im dzisiaj kilka pytań na, tego, na temat tego wspaniałego biegu. Czy druhowie w ogóle wiedzą, gdzie są?
W lesie.
E, jesteśmy w lesie.
Jest, jest są druhowie w lesie. A która to jest edycja? Ile razy druhowie brali udział już w tej grze?
Ja myślę, że takie mocne pięć razy byłem.
A druh tutaj?
Cztery.
No to jakie odczucia? Czy jest lepiej niż w poprzednich latach? Czy tak samo? Czy trudniej, łatwiej?
Tak?
Tak samo.
Tak szczerze, to tak trochę ta mapa jest taka utrudnieniem, bym powiedział.
Mapa jest utrudnieniem. No co roku mamy troszeczkę trudniejszą mapę, a ogólnie podoba się druhom?
Bardzo fajnie, są dobrzy koledzy, bardzo dobra atmosfera.
Tak. No.
Super jest, naprawdę polecamy na przyszłość.
No to bardzo się cieszymy. Zaraz złapiemy jeszcze kogoś. My już wróciliśmy z trasy. Dostaliśmy też opinię od wędrowników na temat tego, czy trasa była łatwa, trudna, jak w perspektywie do innych lat. Tutaj mamy ze sobą Zuchenkę Kingę, która nam opowie, jak było na trasie zuchowej, no bo każdy pion wiekowy ma inną trasę. Kinga, jak Ci się ogólnie podobała trasa? Była łatwa czy trudna?
No, nawet łatwa, ale to, że miałam e, lekko boli mnie pachwinki, to tak to była fajna.
Okej, a łatwo się było dostać do wszystkich punktów?
E, nie, były tam też punkty, e, co były schowane.
Były schowane punkty. A powiedz mi, czy zdobyliście wszystkie? Podbiliście wszystkie?
Wszystkie.
Wszystkie. A ogólnie Ci się podobało?
Podobało.
Myślisz, że przyjdziesz w przyszłym roku?
Tak.
No, dziękujemy bardzo Kindze. To teraz idziemy złapać jeszcze kogoś. Teraz, zaraz po zuchach, mamy kolejną grupę wiekową, czyli harcerzy. E, tutaj mamy ze sobą Anię. Ania, czy to jest Twój pierwszy raz na HARC-INO?
Tak.
I jak wrażenia? Myślałaś, że będzie łatwiej, trudniej?
Myślałam, że będzie no tak około tak jak było. E, Trochę było trudno, bo nikt z naszej, e, tego, nikt z naszego patrolu nie umiał obsługiwać mapy tak dokładnie, ale sobie poradziliśmy i wrażenia są super.
A czy podbiliście wszystkie punkty? Czy któreś ominęliście, nie potrafiliście znaleźć?
E, W większości nie umieliśmy znaleźć, ale i tak warto, warto dla wrażeń. To jest to fajne.
Warto. A jak myślisz, jakie macie szanse na wygraną? Czy są w ogóle jakieś szanse?
E, marne, ale może być tak jak na poprzedniej tarczy, bo też myśleliśmy, że będziemy na ostatnim miejscu, a mieliśmy pierwsze.
Robisz zdjęcie?
Nie. No to bardzo ciekawie.
Wywiad.
Widzę, że tutaj są marzenia, są nadzieje. Zobaczymy, jak wyjdzie. Dziękuję. Mamy ze sobą jeszcze ostatnią grupę wiekową. Były już zuchy, harcerze i wędrownicy. Teraz mamy ze sobą Łucję, czyli harcerkę starszą, która jeszcze w zeszłym roku brała udział jako harcerka.
E, Mam do Ciebie takie pytanie, jak tak w perspektywie, czy o wiele trudniej, czy łatwiej, czy tak samo? E, Porównując do tego, jaka była trasa harcerska w zeszłym roku, a harcerzy starszych w tym roku.
Myślę, że trasa harcerska była trochę łatwiejsza.
Ja powiem, że mam dalej dwa test wiem, że jest.
W tym roku było utrudnienie, bo były te drzewa, w tamtym roku były piłki, ale było porównywalnie.
Raz, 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 raz. Trzy, cztery, jeden,
A czy druhny patrol podbił wszystkie punkty, czy któreś zostały ominięte, nie można było ich znaleźć?
E, Wszystkie punkty zostały podbite i nie było jakoś ciężko.
A no to jeszcze pytanie, jak druhna widzi swoje szanse na wygraną? Czy na podium, czy w ogóle nie, czy poza podium?
No, ja myślę, że podium oczywiście będzie. <laughs> Mam nadzieję, że pierwsze miejsce, no zobaczymy.
raz, raz, dwa, raz, dwa, raz, raz.
No, warto wierzyć w siebie, trzymamy za druhnę kciuki.
A to jest lepszy.
Mamy ze sobą jeszcze druhnę Gosię, która w tym roku miała możliwość bieg, biegu na trasie z zuchami.
A.
Jest to jej pierwszy raz, kiedy biegła z tak młodą grupą wiekową. Jak, jakie są druhne odczucia na ten temat? Czy było łatwiej, trudniej, czy zuchy się słuchały?
Zuchy były bardzo wytrwałe. Wytrwalsi niż harcerze, harcerze starsi, wędrownicy. Bo to zuchy są tak naprawdę prawdziwymi wojownikami. I ja cieszę się, że mogłam im towarzyszyć w tej wędrówce.
A widzimy, że druhna ma apteczkę. Czy była potrzeba jej użycia, czy były jakieś wypadki w czasie pracy?
Oczywiście żaden zuch nie zrobił sobie krzywdy. Zuchy są wytrwałe i przeszły tą trasę od, koń- od początku do końca.
A to jeszcze, jak orientacja zuchów w terenie?
Ale
Czy to druhny tutaj głównie nawigowały mapą, czy zuchy też pomagały?
kiedy trzymałam mapę, zuch, zuch, zuchy od razu ode mnie ją brały, bo zuchy są tak wytrwałe.
Dziękujemy bardzo druhnie Gosi. Konkluzja jest taka, że zuchy to najlepszy pion wiekowy.
Pierwsze miejsce trasa harcersko-harcerska starsza.
My jesteśmy już po rozdaniu nagród. Druhna Łucja, która przed sekundą mówiła, że zajmie pierwsze miejsce, rzeczywiście je zajęła. Gratulujemy wszystkim wygranym. Tym, którzy nie zajęli miejsca, też serdecznie gratulujemy, ponieważ każdy bardzo się starał. I widzimy się w przyszłym roku na dziesiątej edycji harcerskiej imprezy na orientację.